Już bardzo niedługo w tej sali Adam Nawałka ogłosi nazwiska 23 zawodników, którzy pojadą na Euro 2016. Z nami Kamil Glik. Powoli lekki dreszczyk emocji się czuje, czy podchodzisz do tego zupełnie na spokojnie w twojej sytuacji, w tej drużynie?
Myślę, że dla każdego no, to jest jakaś tam wyjątkowa chwila i ważny moment, także myślę, że każdy z nas odczuwa jakieś tam napięcie. Na pewno to napięcie jest inne niż było w mojej sytuacji na pewno 4 lata temu, ale myślę, że każdy z nas, tak jak mówię, czeka na tą chwilę, bo na pewno jest to chwila, która no, nie zdarza się zbyt często.
Do tego, co było 4 lata temu, za chwilkę wrócimy. Jeszcze odnośnie dzisiejszego dnia, rano spotkanie z prezydentem Andrzejem Dudą, bardzo sympatyczne, miłe. On mówił o wdzięczności, on mówił o tym, o dumie. Czujecie powoli po tym spotkaniu, że ta presja będzie narastać, czy absolutnie nie?
Znaczy, nie wiem, no, myślę, że ta presja, jaka jest gdzieś tam ze strony kibiców czy dziennikarzy, no to myślę, że będzie cały czas na podobnym poziomie, jak od pierwszego dnia zgrupowania tutaj. Myślę, że do samego końca będzie nam to zainteresowanie dziennikarzy, kibiców towarzyszyło, także myślę, że to też dobrze, bo można do tej atmosfery się przyzwyczaić i myślę, że będzie nam później z tym o wiele łatwiej.
Jedna smutna informacja, dzisiaj już potwierdzona, Maćka Rybusa już z nami tutaj w Arłamowie nie ma. Duża strata, nie tylko na boisku, ale też poza nim. Fajny facet.
Duża strata, duża strata na pewno. Maciek bardzo nam pomógł w tym awansie do Mistrzostw Europy, także na pewno nam go będzie brakować, ale mamy kolejnych zawodników, którzy na pewno wskoczą na jego miejsce i myślę, że ten poziom na pewno utrzymają i ta reprezentacja na pewno dużo nie straci.
Właśnie wracając jeszcze do tego 2012 roku, ja ciebie chciałem spytać, czy ty wtedy byłeś zaskoczony, ale sobie prześledziłem dokładnie tamto zgrupowanie. Nie grałeś w meczu z Łotwą, nie grałeś w meczu ze Słowacją. Chyba już czułeś w dniu ogłoszenia nominacji na Euro 2012, że Franciszek Smuda ciebie nie wskaże.
Znaczy tak, dało się to odczuć, dało się to odczuć jak najbardziej. Wtedy była inna sytuacja, bo jeszcze były przed powołaniami, były mecze towarzyskie, natomiast tutaj jest to trochę w innej kolejności. Te mecze towarzyskie są już po powołaniach, także troszkę inna sytuacja, ale nic, no. Gdzieś tam dowiedziałem się 1-2 dni przed tym, że raczej tego powołania nie dostanę. Tak jak mówię, dało się to już raczej odczuć i tyle.
W bardzo takim prywatnym, osobistym wywiadzie dla tego cyklu w kadrze, swoją drogą polecamy, powiedziałeś, że czułeś się takim zawodnikiem drugiego sortu. Tutaj chyba nie ma czegoś takiego, że drużyna jest przez trenera, w cudzysłowie, podzielona, że od razu wiadomo, kto jest tym pierwszym wyborem, a kto tym drugim.
No ja myślę, że to jest ta różnica właśnie między tym, co było i tym, co jest. U trenera Smudy myślę, że ci, którzy byli, to wiedzą, że no trener Smuda miał powiedzmy określoną grupę zawodników i na niej bazował. Natomiast u trenera Nawałki widać, że trener dba o to, żeby każdy tej reprezentacji czuł się potrzebny, nie ma Dokładnie.
I każdy się czuje potrzebny, takie masz wrażenie?
No ja myślę, że tak, bo nawet pokazując to, że ci zawodnicy, którzy teoretycznie byli zawodnikami rezerwowymi, to nawet w tych meczach eliminacyjnych, gdy wchodzili na boisko, to naprawdę tej drużynie coś dawali i myślę, że każdy to potwierdzi, że od pierwszego do 23 zawodnika, no każdy naprawdę czuje się tej drużynie potrzebny, natomiast w przeszłości no, chyba różnie z tym bywało.
To podstawowa różnica, jeżeli chodzi o sam harmonogram przygotowań, to wygląda podobnie jak wtedy. Wtedy też było Belek tureckie z rodzinami, później austriackie Lienz, teraz Jurata i Arłamów. Jakie widzisz inne podstawowe różnice między tymi przygotowaniami, już tak ze sportowego punktu widzenia?
Znaczy, w Belek mnie nie było akurat, bo jeszcze dokończałem mój sezon, także na tym zgrupowaniu mnie nie było. Później na tym zgrupowaniu w Lienz byłem, tak, w Austrii, natomiast no, są jakieś podobieństwa, właśnie tak jak tutaj powiedzieliśmy, była tutaj na miejscu Belek była Jurata i dzisiaj też przygotowujemy się w Polsce, także powiedzmy ten harmonogram jest rzeczywiście dość podobny.
W Austrii. To, że jesteśmy w Polsce, to dobry wybór? Teraz już wiesz po tych 2 tygodniach?
Ja myślę, że tak, że zdecydowanie i myślę, że właśnie tą atmosferę możemy już zdecydowanie bardziej odczuć niż wydaje mi się będąc za granicą, także myślę, że to w przyszłości, mówiąc o mistrzostwach oczywiście Europy, myślę, że może nam pomóc i myślę, że lepiej jest być w Polsce, będąc właśnie wśród nas, wśród naszych ludzi, naszych kibiców i tak właśnie powiedziałem, że wydaje mi się, że przed tym zgrupowaniem już we Francji możemy tą atmosferę już poczuć i myślę, że nikt nie będzie jakoś specjalnie zaskoczony.
Z przekazu medialnego kibice mogą mieć troszkę wrażenie, że fani wam tutaj w Arłamowie troszkę wchodzą na głowę, ale chyba nie. Chyba jest możliwość wyciszenia, zamknięcia się w pokoju. Jeżeli nie chcecie mieć tego kontaktu, to tak naprawdę można się...
Nie no, wydaje mi się, że wszystko jest dobrze zorganizowane i te 5 czy 10 minut przed treningiem czy po treningu, jeśli poświęcimy, to rzeczywiście nic wielkiego, żadna krzywda nikomu się nie stanie, także pod tym względem nie ma problemu. Mamy oczywiście piętro zarezerwowane tylko dla nas, także każdy ma też czas na to, żeby odpocząć po treningach, tak, bo rzeczywiście też popracowaliśmy dość mocno. Ale tak jak mówię, czy przed treningiem, czy po treningu, to te 10 czy 15 minut myślę, że nikogo nie zbawi, żeby rozdać parę autografów, czy zrobić sobie zdjęcie z dzieciakami.
Wspomniałeś, że popracowaliście bardzo mocno. Ty masz w nogach 18 meczów w pełnym wymiarze czasowym w Torino. Później było w drugiej połowie tego tygodnia parę chwil na regenerację, te treningi trochę luźniejsze. Czujesz, że wszystko przebiega tak, jak powinno?
Znaczy dla mnie najważniejsze było przede wszystkim odpocząć trochę, wydaje mi się, mentalnie. Fizycznie był to powiedzmy normalny sezon, taki jak wiele, zagrałem ponad 30 meczy plus mecze reprezentacji, także około 40 meczy w tym sezonie to jest normalna liczba, natomiast wydaje mi się, że przede wszystkim pod względem mentalnym chciałem troszkę się się wyciszyć, odpocząć i myślę, że to zgrupowanie, przede wszystkim to zgrupowanie właśnie w Juracie dało mi taką możliwość i jestem pewien, że na Mistrzostwa Europy będę gotowy w 100%.
Tutaj nawet trenerzy akcentują to, zaznaczają, że często trenujecie stałe fragmenty gry, które stały się jakby takim DNA, punktem takim jakby podstawowym tej reprezentacji. To jest też jedna z różnic w stosunku do tych poprzednich, u trenera Fornalika czy u trenera Smudy. Mówi się o tym, że wtedy to było traktowane, nie chcę powiedzieć po macoszemu, ale mniej priorytetowo.
No widzę, że trener Nawałka przywiązuje od samego początku dużą uwagę do stałych fragmentów gry i myślę, że też właśnie mecze, czy to towarzyskie, czy te eliminacyjne pokazały, że jest to nasz dość mocny punkt. Strzelaliśmy sporo bramek, ale również pracujemy w defensywie, bo również w defensywie przytrafiały nam się błędy, jeśli chodzi o krycie, ale to wiemy, że no przy stałych fragmentach gry broni praktycznie cała drużyna i tutaj akurat na to nałożyliśmy jakiś nacisk, że właśnie czasami też jest tak, że napastnicy znajdują się w naszym polu karnym i też kryją, też odpowiadają za defensywę w tej fazie, więc na to na pewno zwróciliśmy uwagę.
Tak, na koniec kończymy już okres trenowania, zaczynamy okres grania. Pojutrze mecz z Holandią, naprzeciw Wesley Sneijder, naprzeciw Memphis Depay. Dobry sprawdzian w tym momencie przygotowań?
Ja myślę, że dobry, no obojętnie z kim byśmy nie grali, to na pewno trzeba starać się grać o zwycięstwo. Myślę, że ta reprezentacja już jest gdzieś tam mentalnie tak stworzona, tak zrobiona, że podchodzi do każdego meczu o to, żeby wygrać. Także nie chcemy zawieść naszych kibiców, nas samych, chcemy zagrać dobry mecz. Oczywiście, co najważniejsze, żeby skończyło się w zdrowiu te dwa mecze. Także nic, jest to moment, żeby zrobić jakiś dobry trening w ten sposób i tyle.
Już dzisiaj o 21 na kanale Łączy Nas Piłka na żywo, ogłoszenie kadry na Euro 2016. Wy się dowiecie więcej, wiesz, wcześniej? Wiesz coś o tym?
Raczej nie wiem czy no oczywiście, jeśli nie będę miał dodatkowych zajęć gdzieś, no to na pewno z chęcią obejrzę.
To zapraszam na kanał Łączy Nas Piłka w takim razie w Polsce. I to też ważna rzecz, może słyszałeś o eksperckim quizie piłkarskim. Wiśnia tu was przepytuje ze składów z poprzednich mistrzostw. Dzisiaj gościem Artur Boruc. Nie będę zdradzał co będzie musiał, jaki skład będzie musiał sobie przypomnieć. Ty pamiętasz te składy? To całkiem nieźle, swoją drogą.
Coś tam pamiętam, <laughs> zobaczymy, co wyciągną, tak, także, no nie, ciekawa sprawa, także na pewno jestem też ciekawy wiedzy Artura na temat reprezentacji.
Zobaczymy, co wyciągną tak naprawdę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dziękuję Ci, Kamil, bardzo.
Dzięki wielkie.